W związku z dość napiętą sytuacją na świecie chciałabym podzielić się z Wami swoimi przemyśleniami związanymi z tym, co zostało ujęte w proroctwach apokaliptycznych, które właśnie spełniają się na naszych oczach. Ponieważ dla wielu może to nie być wcale takie oczywiste i czytelne, chciałabym przybliżyć Wam ich symbolikę w taki sposób, w jaki ja to postrzegam. Apokalipsa świętego Jana jest księgą pisaną dość skomplikowaną i rozbudowaną symboliką. Dlatego dziś omówię wyłącznie zagadnienia związane z pojawieniem się postaci czterech jeźdźców, którzy swoim przybyciem mieli zapowiadać nastanie panowania Antychrysta oraz zbliżający się dzień sądu ostatecznego nad ludzkością. Pomimo iż proroctwa otoczone są dość mroczną i tajemniczą aurą, niosą one ze sobą radosne przesłanie. Są one zapowiedzią panowania Królestwa Bożego na ziemi, czyli najwspanialszych warunków do życia, jakich jeszcze ten świat nie oferował. Aby móc odpowiedzieć sobie na pytanie, kim oni są, najpierw musimy sięgnąć po symbolikę, jaką niesie ze sobą zwierzę, czyli koń, a następnie postać na nim, czyli jeździec. Nieprzypadkowo koń jest symbolem wykorzystanym w proroctwie. To dlatego, że jest to jeden z bardziej rozbudowanych symboli w ludzkim rozumieniu, który łączy w sobie skrajności, które mimo swej dualnej natury łączą się i uzupełniają w całość, tak jak połączenie ducha i materii. Koń w odniesieniu do zwierzęcia wykorzystywanego do jazdy będzie przede wszystkim oznaczał element nieuświadomionych i nie, nieukierunkowanych działań. Instynkt zwierzęcy, popęd, impulsywność, siłę fizyczną, poddanie się prowadzeniu. Jeździec natomiast będzie symbolem opanowanego intelektu, ukierunkowanego na cel działania, kontroli instynktu i władzy przywódczej. I tak oto koń z jeźdźcem na grzbiecie stają się połączeniem nieuświadomionego ze świadomym, a jednocześnie połączeniem przywództwa i poddania się prowadzeniu. Tak więc w kontekście apokaliptycznym koń to symbol ogółu ludzkiej zbiorowości i jej nieuświadomionych działań powodowanych instynktownymi reakcjami, popędami i potrzebami. Jeździec natomiast to symbol człowieka lub grupy ludzi znających i świadomie wykorzystujących ludzkie instynkty, popędy i potrzeby do sprawowania kontroli nad nimi. Zatem dobry jeździec to taki, który zna potrzeby swojego konia i je zaspokaja w drodze do wytyczonego celu. A czy my znamy nasze potrzeby i czy uświadamiamy sobie, jak jesteśmy nimi rozgrywani jako społeczeństwo? Rzućmy więc okiem na piramidę podstawowych potrzeb człowieka, jednak nie tracąc w tej chwili czasu na jej analizę, przejdźmy do omówienia pierwszego z jeźdźców. W Apokalipsie czytamy: I ujrzałem, a oto koń biały, a ten, który na nim siedział, miał łuk i dano mu koronę. I wyszedł jako zwycięzca, aby zwyciężał. Tak więc dokonując krótkiej charakterystyki, widzimy, że pierwszy jeździec przybywa na białym koniu. Posiada atrybuty takie jak łuk i koronę, a jego celem jest zwyciężanie. Aby ta symboliczna charakterystyka nabrała sensu, należałoby omówić znaczenie wymienionych elementów względem siebie.
I tak, kolor biały w odniesieniu do zwycięzcy będzie symbolem poddania się. Łuk walki na dystans, ale i takiej bez splamienia sobie rąk krwią. Korona to symbol stanowienia władzy, zwyciężanie to ustanowienie własnych warunków. Koń, jak już wyjaśniliśmy, symbolizuje ogół lub znaczną część ludzkiej zbiorowości wraz z jej nieuświadomionymi działaniami powodowanymi instynktownymi reakcjami, popędami i potrzebami. Jak odczytujemy z piramidy, jednymi z podstawowych potrzeb są potrzeby biologiczno-fizjologiczne oraz potrzeba bezpieczeństwa. Dlatego pierwszy jeździec, mając tę wiedzę, potrafi to sprytnie wykorzystać do przejmowania kontroli nad zagrożonymi wojną, katastrofą lub dotkniętymi inną tragedią rejonami świata, do których pod pretekstem pokojowych działań i zaspokajania potrzeb wkracza stanowić nowy ład i porządek daleki od ideału, ale za to dający mu zysk i władzę. Jako że dana mu jest czwarta część ziemi, będzie on działał ponad podziałami politycznymi. Idąc tym torem, na świecie jest tylko jedna organizacja, która wpisuje się w tę charakterystykę i jest nią O N Z, które tym samym staje się pierwszym jeźdźcem apokalipsy. Zatem kto jest drugim? I oto wyszedł drugi koń, rydzy, a temu, który na nim siedział, dano, aby odjął pokój z ziemi, a iżby jedni drugich zabijali, i dano mu miecz wielki. Ponownie dokonując charakterystyki, widzimy, że drugi jeździec przybywa na rudym koniu. Jako atrybut posiada miecz, a jego celem jest wywoływanie konfliktów. Kolor rudy w odniesieniu do prób skonfliktowania będzie symbolem sprytu, fałszu i nieuczciwości. Miecz jest symbolem żywiołu powietrza, a zatem intelektu, komunikacji oraz słowa. Taką właśnie symbolikę zdaje się potwierdzać inny fragment Apokalipsy, w którym mowa jest o mieczu wychodzącym z ust Boga, który należy rozpatrywać w kategorii symbolu słowa. W ludzkiej naturze leży pierwotna potrzeba zarówno szukania i rozpoznawania prawdy, jak i przynależności do grupy podobnych do nas osób. Dlatego drugi jeździec, mając wiedzę o naszych dążeniach do realizacji i zaspokojenia tych potrzeb, może je sprytnie wykorzystywać w drodze do osiągania swojego celu, czyli poróżniania i wywoływania konfliktów między ludźmi. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że sprytnie użyte i odpowiednio przedstawione informacje potrafią wywołać przeróżne reakcje, łącznie z najbardziej skrajnymi. Zerknijmy tylko za ocean i odpowiedzmy sobie na pytanie, kto potrafi lepiej manipulować słowem niż mainstreamowe media. Tak właśnie poznaliśmy drugiego jeźdźca apokalipsy. Wiedząc już, kim jest drugi jeździec apokalipsy, przejdźmy zatem do rozpoznania trzeciego. A oto koń wrony, a ten, co na nim siedział, miał szalę w ręce swojej i słyszałem głos. Miarka pszenicy za grosz, a trzy miarki jęczmienia za grosz, a nie przynoś szkody oliwie i winu.
W krótkiej charakterystyce widzimy konia koloru czarnego, wagę jako posiadany atrybut, cel przybycia jako szerzenie wyzysku i niesprawiedliwości. I tak czarny kolor w odniesieniu do wyzysku jest symbolem nieuczciwości i ukrytych działań. Czarny koń jest również kojarzony z takim, na którego warto postawić i dzięki temu pomnażać stawianą na niego sumę. Waga natomiast jest symbolem miary i przeliczania. I tak jak w przypadku poprzednich dwóch jeźdźców, tak i ten zna masowe potrzeby, do których zaspokojenia ludzie tłumnie dążą. W ludzkiej naturze leży potrzeba uznania i samorealizacji, co w dzisiejszych czasach bardzo mocno bywa utożsamiane z pomnażaniem zasobności portfela i sukcesem finansowym. Trzeci jeździec, znając tę potrzebę, robi z nich użytek przez oferowanie szybkiego sposobu na wzbogacenie się opartego na nieuczciwych mechanizmach spekulacji. Dlatego na miano trzeciego jeźdźca zasłużył F E D wraz z wprowadzonym przez siebie opartym na spekulacjach giełdowych systemem, który doprowadził do tego, że osiemdziesiąt pięć procent światowego majątku stało się posiadaniem jednego procenta ludzi. Przejdźmy teraz do czwartego z jeźdźców. A oto koń płowy, a ten, który siedział na nim, imię było śmierć, a otchłań mu towarzyszyła. W krótkiej charakterystyce widzimy konia koloru płowego, imię jeźdźca śmierć, który przybywa w towarzystwie otchłani. Płowy kolor to inaczej sino-żółty lub trupioblady, który w odniesieniu do śmierci będzie symbolizował odcień cery osoby zmagającej się z osłabieniem organizmu oraz strachem, jaki temu towarzyszy. Poza tym widzimy, że czwarty jeździec nie posiada celu ani atrybutu, a to dlatego, że śmierć jest celem sama w sobie. Przybywa ona natomiast w towarzystwie otchłani, która stanowi odniesienie do naszej nieuświadomionej potrzeby spełnienia się w życiu. Perspektywa śmierci budzi w nas sporo lęku, który wynika z widma utraty ostatecznej szansy na zaspokojenie wszystkich ukazanych w piramidzie potrzeb, które miały nas do spełnienia doprowadzić. Towarzystwo otchłani potęguje tylko strach wynikający z przekonania, jakoby śmierć była kresem wszystkiego, co jednocześnie skłania do podejmowania niekiedy desperackich działań jego przedłużenia. Dlatego czwarty jeździec będzie związany z przejęciem kontroli nad zbiorowością poprzez działania mające na celu ochronę życia, na przykład w wyniku działań zapobiegających szerzeniu się pandemii. I tak oto czwartym i ostatnim jeźdźcem apokalipsy zostaje W H O. I dana im jest moc nad czwartą częścią ziemi, aby zabijali mieczem, głodem, morem i przez zwierzęta ziemskie. I tak widzimy wszystkie cztery organizacje we współpracy ze sobą, które przy wykorzystaniu naszych nieuświadomionych potrzeb, instynktów oraz lęków zyskują władzę i narzędzia w drodze do wytyczonego celu, czyli do przygotowania gruntu pod przybycie Antychrysta. Jeżeli jesteście ciekawi moich przemyśleń i wglądów związanych z ową postacią, proszę dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, ponieważ kolejne nagranie będzie właśnie o nim, a tymczasem dzięki za uwagę. A i pamiętajcie, aby wybrać dobrą stronę mocy, bo to właśnie od Was wszystko zależy.